Dobry wieczór. Dzisiaj nie będziemy jeszcze kontynuować historii Multiroom Audio. Dzisiaj spróbujemy naprawić Raspberry Pi, które zgłasza za niskie napięcie zasilania. Ja nazywam się Łukasz, a to jest kanał Tech Amateur. Co więc dolega naszemu Raspberry Pi w wersji trzy B? Kolega, dla którego będę wykonywał naprawę, zgłaszał, że w systemie operacyjnym pojawił się komunikat o za niskim napięciu zasilania, który pojawia się niezależnie od użycia zasilacza czy ładowarki. Oczywiście ładowarki zostały sprawdzone z innymi sprzętami, więc najprawdopodobniej uszkodzone jest Raspberry Pi. Przy takich usterkach można mieć swoje podejrzenia. Może być uszkodzony układ stabilizacji napięcia albo zwarty któryś z kondensatorów. Możliwe, że usterka będzie oczywista i nie będziemy musieli włączać Raspberry Pi i narażać się na ewentualne spalenie procesora czy innego elementu. Zdejmijmy obudowę i przyjrzyjmy się płytce, szczególnie od strony gniazda zasilania. Zwykle układ, który jest odpowiedzialny za napięcia, znajduje się blisko gniazda. Całe szczęście, schemat dla Raspberry Pi jest dostępny i nie trzeba zbytnio szukać. Popatrzmy z bliska. Nie wygląda to źle, gniazdo też jest solidne. O, ten element wygląda podejrzanie. Widzimy na nim kropkę, a pola lutownicze wyglądają, jakby dostały sporo ciepła i są przegrzane. Element ten wygląda jak dioda Zenera, ale odwołajmy się do schematu. Schemat podzielony jest na bloki funkcjonalne, a sekcja zasilania znajduje się po lewej stronie na górze. Element ma oznaczenie D pięć, poszukajmy go na schemacie. Oto i on. Tak jak myśleliśmy, jest to dioda Zenera.
A czym jest dioda Zenera?
Jak sama nazwa wskazuje, jest to specjalny typ diody, który jak każda dioda ma dwa kierunki podłączenia. W kierunku przewodzenia zachowuje się jak zwykła dioda prostownicza i przewodzi po przekroczeniu około zero przecinek trzy wolta. Skrzydła jednak rozwija w kierunku zaporowym. Zaprojektowana jest w taki sposób, że przekroczenie napięcia przebicia jej nie uszkadza. Jak można wykorzystać tą charakterystykę? Można włączyć ją do układu między linią zasilania a masą w kierunku zaporowym i w sytuacji, gdy napięcie przekroczy bezpieczną wartość, dioda zacznie odprowadzać napięcie do masy. Czyli dioda powoduje, że cały nadmiar prądu ucieka, co zabezpiecza nasz sprzęt przed zwiększonym napięciem. Może to jednak powodować przegrzewanie się tego elementu. Jeśli więc zasilacz podłączony do naszego Raspberry Pi często dawał szpilki wyższego napięcia, mogło to spowodować przy dłuższym użytkowaniu uszkodzenie diody zabezpieczającej.
Możemy sprawdzić, czy dioda nie ma zwarcia. Ustawiamy multimetr na test ciągłości obwodu. Tak, wiem. Nie jest to Fluke, tylko Worel za około czterdzieści złotych, ale dla naszych celów powinien wystarczyć. Czarny przewód podłączamy do gniazda C O M, a czerwony do gniazda oznaczonego przez symbol omegi, czyli ohmów. W nowszych, czy też wyższej klasy multimetrach rozwiązane jest to trochę inaczej i zwykle nie trzeba przyłączać przewodów. Może kiedyś kupię sobie jakiś markowy multimetr, ale na razie zostańmy przy tym, co mamy. Musi nam wystarczyć. Przykładamy końcówki z obu stron diody. Słyszymy, że multimetr wydaje dźwięk, sygnalizując przejście, czy też w tym przypadku zwarcie w elemencie. Zwykle dioda przewodzi w jedną stronę, ale ze spadkiem napięcia, więc raczej byśmy nie usłyszeli dźwięku miernika, co daje nam sygnał, że dioda jest uszkodzona. Możemy jeszcze sprawdzić, czy dioda przewodzi w drugą stronę, czyli w kierunku zaporowym. Przy niskich napięciach nie powinna tego robić, szczególnie że tym miernikiem nie jesteśmy w stanie wygenerować napięcia przebicia. Przy sprawnej diodzie w drugą stronę multimetr nie powinien wydać z siebie dźwięku, a na wyświetlaczu powinna pojawić się jedynka z lewej strony. W innych multimetrach może to być O L, co znaczy open line, czyli po polsku przerwany obwód. Przykładamy końcówki i znów mamy przejście, co potwierdza, że nasza dioda jest uszkodzona. Przewodzi zarówno w kierunku przewodzenia, jak i w kierunku zaporowym. Dioda w obie strony przewodzi, co znaczy, że przepuszcza większość prądu, który mógłby zasilić Raspberry Pi. Stąd ten komunikat o niskim napięciu. Część napięcia odkłada się zapewne na diodzie i za chwilkę sprawdzimy na termowizji, jak bardzo ta dioda się grzeje. Podłączamy zasilanie i widzimy, jak jeden punkt, czyli nasza dioda, świeci się na termowizji i osiąga aż dwieście stopni Celsjusza. Jeszcze raz rzut okiem na schemat i zamawiamy element. Wybrałem sklep T M E z dwóch powodów. Pierwszy, jestem leniwy, a mają nawet tanią przesyłkę na adres. I drugi, nigdy mnie jeszcze nie zawiedli. Chociaż tak naprawdę za dużo jeszcze u nich nie zamawiałem. Procedura zamówienia jest jak w każdym sklepie internetowym. Wyszukujemy element po numerze części, dodajemy do koszyka, płacimy, no i czekamy na kuriera. O, czyżby to już był kurier tak szybko? Dajcie mi chwilkę, za chwilkę wrócę.
Rzeczywiście był to kurier z paczką od T M E. Jestem w szoku, jak szybko się uwinęli. Rozpakujmy paczkę razem. Mamy tu trochę smakołyków, ale szukamy diod Zenera. Aby koszty przesyłki miały sens, zamówiłem trochę elementów do innego projektu. To jest bardzo dobrze zapakowana paczka. I muszę przyznać, że bardzo mi się podobają te różowe i srebrne antystatyczne woreczki. O, chyba w tym woreczku są te diody. Resztę spakuję z powrotem do pudełka, aby nie walało się po biurku. Trochę mała ta dioda. Na płytce wydawała się większa. Nie wiem, czy dam radę zarówno odlutować uszkodzoną, jak i przylutować nową tą moją nieszczęsną lutownicą. A właśnie, z chińskiego portalu przyszły mi nowe groty. Założę może taki, który ma trochę większą pojemność cieplną. Wybrałem taki, który podejrzewam, że będzie dobry. Wymianę grotu polecam zrobić na zimnej lutownicy. Kiedyś popełniłem ten błąd i mam do teraz ślad na palcu. Jako że ta dioda jest taka mała, do jej odlutowania i przylutowania użyję niedawno zakupionego sprzętu. Jest to opalarka, która ma regulację temperatury, więc powinna sobie poradzić z odlutowaniem i przylutowaniem diody. Nie no dobra, znowu sobie robię jaja. Użyjemy lutownicy Hot Air, którą mam w sumie krócej niż tą opalarkę. Trzeba ponoć uważać, aby nie zdmuchnąć elementów, więc będę musiał być ostrożny.
W pierwszej kolejności ustawię sobie Raspberry Pi stabilnie na dystansach, a dookoła miejsca lutowania przykleję coś, co wygląda na taśmę kaptonową, chociaż tutaj nie jestem pewien, czy jest to prawdziwy kapton. Do skręcania użyję elektrycznego wkrętaka. Nie bardzo go lubię, wolę taki zwykły ręczny, ale akurat ten miałem pod ręką. Z jakiegoś powodu rozmagnetyzował mi się bić i wypadają mi śrubki, co jest bardzo wkurzające. Na zbliżeniach widać, jakie to Raspberry Pi jest zakurzone. Dajcie mi znać w komentarzu, czy powinienem przed oddaniem koledze wymyć to Raspberry Pi. Tutaj właśnie widać, że aby ochronić inne elementy przed odlutowaniem lub stopieniem, naklejam taśmę kaptonową. Plastikowy rdzeń wewnątrz złącza H D M I nie powinien się stopić, ale na wszelki wypadek i to złącze oklejam kaptonem.
Jeszcze małe poprawki, aby było idealnie. Muszę jeszcze podłączyć przewody do mojego hot aira, inaczej nie zadziała. Widać, że to jest skomplikowane zadanie, aż ruszam całą kamerą. Przed gorącym powietrzem zmoczmy jeszcze pola zwykłą lutownicą i cyną z ołowiem, aby zmniejszyć odrobinę temperaturę topnienia. Dodam odrobinę topnika, aby cyna się lepiej wymieszała. Muszę powiedzieć, że nowy grot daje radę. Na pewno ma większą pojemność cieplną, gdyż widzę, że cyna się dużo lepiej rozprowadza. Delikatnie grzejemy, aby rozpuścić cynę. Jak zobaczymy, że zmienia stan skupienia i staje się taka metaliczna, jakby naprężona, to ściągamy pęsetą element. Muszę przy tym uważać, bo pola lutownicze są już przegrzane. Jeśli cyna będzie jeszcze trzymać, to mogę je uszkodzić.
Dlaczego myślę, że kapton jest oszukany? No bo pojawiły się te zmarszczki. Proszę, dajcie mi znać w komentarzu, czy kapton powinien się tak zachowywać. Dla mnie jest to co najmniej podejrzane. Poszło lepiej niż myślałem. Starą diodę odkładam na chwilę na bok i wyciągam nową. Muszę tylko pamiętać, aby wlutować ją w dobrą stronę, aby pełniła swoją funkcję ochronną. Aby wlutować ją w dobrą stronę, należy pamiętać, że pasek na diodzie wskazuje katodę. Pozbądźmy się tego kaptonu i za pomocą plecionki i zwykłej lutownicy oczyśćmy pola, aby móc przylutować nową diodę.
Tutaj widać, jak nowy grot robi swoją robotę. Tylko dotknę plecionki i widać, jak cyna pięknie rozpływa się po niej. Dajcie znać w komentarzu, czy lepiej byłoby taką diodę przylutować hot airem i, nie wiem, pastą lutowniczą, czy lutowanie takich małych elementów zwykłą lutownicą to standardowa praktyka. Nie spodobało mi się, jak trzymała się ta dioda, więc postaram się ją przylutować odrobinę lepiej. Ponownie więc oczyszczam pola lutownicze.
Oglądam jeszcze spoiny z każdej strony, aby ocenić, czy jest dobrze połączone. Wydaje się być ok. Jedyne co pozostało, to teraz na termowizji sprawdzić, czy element dalej się grzeje. Jeżeli tak, to oby znaczyło, że problem jest gdzie indziej. Chyba mamy sukces. Żaden z elementów nie grzeje się jakoś specjalnie. Widać tylko temperaturę stołu, która jest troszeczkę wyższa, ale spowodowane jest to tym, że lutowaliśmy gorącym powietrzem. Można zauważyć, że diody statusu mrugają, co świadczy o tym, że system operacyjny się uruchomił. Przydałoby się teraz sprawdzić, czy ciągle mamy komunikat o za niskim napięciu, ale zostawię to już mojemu koledze. Czekamy jeszcze chwilę, żeby zobaczyć, czy pojawią się jakieś iskry. Na szczęście się nie pojawiają. Temperatury są w okolicach trzydzieści trzy trzydzieści cztery stopnie. Odrobinę zmartwiłem się, patrząc na specyfikację układu, ponieważ mówi on, aby nie grzać dłużej niż dziesięć sekund temperaturą dwieście sześćdziesiąt stopni. Jak można zauważyć, ja grzałem odrobinkę dłużej. Miejmy nadzieję, że nie skróciło to dramatycznie żywotności układu.
Odłączmy zasilanie, odczekajmy chwilę, aby nasze Raspberry ostygło. Następnie przystąpmy do czyszczenia resztek topnika, aby nie było wstydu, jak ktoś będzie oglądał tą płytkę w przyszłości. Do czyszczenia używam alkoholu izopropylowego i zwykłych patyczków kosmetycznych. Próbuję także pęsetą wzruszyć co bardziej ukryte resztki topnika. Jeżeli dotarłeś aż tutaj, zostaw proszę pod filmem komentarz o treści patyczek kosmetyczny, a przypnę Ci serduszko. Kolejnym krokiem jest odkręcenie dystansów. Ostatnim krokiem jest ponowne złożenie obudowy. Tutaj widać, że kolega walczył z temperaturą minikomputera. Jak myślisz, czy wyższa temperatura mogła mieć wpływ na szybsze zużycie diody Zenera? Zostaw komentarz pod filmem. Jeszcze ostatni element i gotowe. Udało się dotrwać do końca. Dziękuję za obejrzenie mojego filmu. Po więcej zapraszam na kanał Tech Amateur.